Cześć, ja jestem Arkadiusz, to jest Heartstone. Kontynuujemy serię podstawowych deków. Dziś zagramy sobie Łotrzykiem. Oto konkretnie ten deck. Wszystko na standardzie, bez żadnych udziwnień, bez żadnych dodatkowych kart epików, bez niczego. Wszystko w standardzie, że tak powiem. Tak przedstawia się ten deck. Spróbujmy zagrać standardowo dwa nierankedowe mecze i jeden rankedowy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ok. Zagrałem raz, udało się raz wygrać. Standardowo zresztą. Zobaczmy, kogo nam dobierze. Kapłan.
Valera kontra Anduin.
Ok, niech będzie.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Zachowaj czujność.
Czy ta ręka jest ok? Ta ręka jest nie ok. Połowę sobie wymienimy, połowę zostawimy. Jest dobrze. Zobaczmy dalej, jak tutaj będzie się sytuacja przedstawiać. Łotrzyk. No dobra, lecimy więc standardowo.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
O, ostrze skrytobójcy. To jest w porządku, czy kombi dobrze z tym. To jest 5 ataku. Całkiem sympatyczna ręka. Jednak na chwilę obecną rzucimy sobie taki myk.
No to do roboty.
O, skoro nalega?
Gotowe.
Okej. Dobrze, co mamy? Mamy to, mamy to. Czyli my sobie możemy wystawić w tej turze. Wystawimy sobie bagiennego. Czy to by nam się tutaj sprawiło? No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No to do roboty.
Chociaż sam nie wiem. Puścimy tą turę. Zobaczymy, co przeciwnik wymyśli. W następnej turze zagramy sobie gnoma. Właściwie gnomkę. Jak przeciwnik tutaj sobie bufuje. Dobrze, niech bufuje. Nie przeszkadza nam to absolutnie.
No to do roboty.
Będziemy go pomału tutaj nękać.
Gotowe.
Straciliśmy nasz miecz.
Sztylet właściwie w sumie. Nie miecz. Czy coś odpali się? Dobrze, mamy sytuację taką, jak widać na załączonym obrazku. Bierzemy sobie tą. Zniszczymy to z prowokacją.
No to do roboty.
No i zakończymy tę turę. Zobaczymy, czy on będzie atakować tym smokowcem. Będzie pewno czarował coś na początek, znając życie, żeby sobie zbufować tego kreatura. W następnej turze wrzucimy sobie tutaj
Muszę to rozważyć.
truciznę i wystawimy cały ten fajans za dwa. To znaczy w sumie dwa żrące bagienne szlamy. Nie ma nic tutaj więcej specjalnie. Z broni przynajmniej.
Ktoś jest ranny?
No dobrze, zobaczmy, co on wymyśli. Wymyśli taką rzecz. To my sobie wrzucimy ciach. Wrzucimy sobie ciach. Wrzucimy sobie ciach.
Musimy oczyścić słoneczną studnię. No to do roboty.
Przy okazji tego ubijemy.
Gotowe.
Całkiem sympatycznie wyszło.
O!
Używa swoich magicznych umiejętności. W tym momencie myślę, żebyśmy spokojnie sobie dobrali karty. Zniszczyli tego
No to do roboty.
Gotowe.
wilka. Samiec alfa. Wilkor alfa. Okej. W tej turze wystawimy sobie tutaj na pewno tarczownika. I myślę, że można by go tutaj kropnąć tym naszym magicznym sztyletem, znaczy sztyletem, magiczną umiejętnością zabójstwa.
No to do roboty.
Gotowe.
Będziemy go pomału chyba teraz pyrgać. On się trochę wyprztykał z kart, z tego co widzę. Mamy więcej możliwości niż on. Na chwilę obecną przynajmniej. On nas tutaj zaczyna gnębić strasznie.
Nie widzę tego najlepiej w sumie. Weźmiemy sobie tego tarczownika.
To Stingo!
Weźmiemy sobie
Nie zadzieraj z
łowczynię.
No to do roboty.
Będziemy go obijać.
Gotowe.
Będziemy go obijać. W następnej turze trzeba będzie go zniszczyć.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Dobrze, użyjmy tego. Użyjmy ciosu w plecy.
Nie mogę tego zrobić.
O, to są ranni. No dobrze, to spróbujmy użyć tego.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Trzeba zniszczyć tego pająka.
Stań, świnio!
Możemy coś jeszcze zrobić? Nie możemy niestety zrobić nic więcej.
No to do roboty.
Możemy go puknąć za jeden. Mówiąc kolokwialnie i oględnie. Niegrzecznie zresztą. Aha, on sobie przejmuje kontrolę nad naszym. No to niedobrze, to niedobrze. Musimy go zniszczyć w takim razie niestety.
Podaj mi klucz łukowy.
Co możemy zrobić jeszcze? Więcej nic już nie możemy zrobić w tej chwili. Uleczył go. No nie wierzę, że takie sytuacje się tu dzieją, no ale niestety. Pierwszy mecz porażka. Lecimy następne rozegranie. To było niezłe, to było niezłe. No niestety końcówka nas tutaj trochę pognębiła, że tak to określę. 500 partii w trybie rankingowym. To ładnie. Biorąc pod uwagę, że mam trochę ponad 100 gier wszystkimi zagranymi.
Valera kontra Anduin!
Kapłan.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Po raz kolejny.
Zachowaj czujność.
Dobrze. W takim razie Yeti sobie wykasujemy. Staniemy tylko przy Raptorze. Co nam dojdzie? Łotrzyni i ostrzy. Okej. Nasza tura. Niestety nic nie zrobimy.
On sobie będzie kopiował nasze karty.
Witaj.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo mi przyjemnie.
Wystawimy naszego raptora. Myślę, że jemu się trafił ten raptor i on też go wystawi. Tak właśnie myślałem dokładnie.
Nie zadzieraj z łoryjem.
Cóż, trzeba go zniszczyć.
Gotowe.
Zobaczymy, co dalej. Można by tutaj teraz zagrać tarczownika. Nic innego nie zagramy tutaj ciekawszego. Chyba że zagramy sobie
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
myk, zniszczymy to.
Sij stal, świnio!
Będziemy atakować tutaj. Przydałoby się coś do leczenia w sumie, żeby wyleczyć naszą łowczynię, ale niestety chyba się to nie powiedzie. Czyli w następnej turze będziemy mogli sobie przywołać tarczownika. Tarczowy.
Muszę to rozważyć.
Co mu się stanie? Rybka. No dobrze, on tutaj sobie użył takiej umiejętki. To my sobie będziemy teraz go lekko przytykać naszym magicznym ostrzem skrytobójcy.
No to do roboty.
Wypadałoby postawić w końcu tę prowokację. Zobaczymy, co on wymyśli teraz w swojej turze. Użyj mocy. No, dźwięki są galantne.
Tak sobie myślę.
Rybka za każdym razem będzie? No, nie bardzo widzę.
Szybko dokonać wyboru.
Ktoś jest ranny?
Gorliwa kapłanka. No dobrze, no to my ją pykniemy.
No to do roboty.
Rzucimy sobie kartę.
Podaj mi klucz łukowy.
Zobaczymy, co dalej wyjdzie z tego.
Weźmiemy sobie teraz, albo sobie dobierzemy karty, albo zagramy tego tarczowego plus szlam, albo może tego, nie, tego to lepiej później.
Tak sobie myślę.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Młodsza inżynier będzie dobierał kartę. Oczywiście ciachnie nas tutaj bonusikiem. Ciachnie nas czarem. No dobra. Może być. W takim bądź danym razie faktycznie zagramy sobie prowokację. Zagramy sobie żerący szlam.
Hej, poczekaj chwilę!
No to do roboty.
Będziemy go tak lekko punktować. Tak, to nie było głupie. O, bonus. W takim bądź danym razie my sobie zagramy w ten sposób, że bierzemy kartę,
Podaj mi klucz łukowy.
Musimy oczyścić słoneczną.
stuningujemy naszego tarczownika,
No to do roboty.
zaatakujemy. Mamy lekką przewagę na stole, w kreaturach przynajmniej. W życiu też trochę. Kolejny epik, czy legendary. Spoko karta, w sumie jeden atak i niszczy każdą postać.
Ogarnie cię pustka.
Bonus widzę znowu. Nie podoba mi się to wcale, a wcale, szczerze się przyznam. Dobierzmy sobie 4 karty. Wystawmy Raptora.
Gotowe.
Będziemy zaraz zmuszeni go zaatakować w sumie.
Nie mam czasu na gierki.
Tak to jest właśnie, jak się gra z epikami, kurczę, ciężko, ciężko jest tutaj cokolwiek ogarnąć, szczerze się przyznam. Gramy taki myk. Gramy taki myk. Gramy taki myk.
No to do roboty.
Zniszczymy tego pająka. Dobierzemy sobie jeszcze kartę.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Gotowe.
To by było na tyle w temacie. Sylwana bierze wiatr. Przejmij kontrolę nad losowym stronnikiem przeciwnika. Trzeba ją zniszczyć w sumie. Jak przejmie tego młodszą inżynier, to się specjalnie nic nie stanie.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
Tutaj w sumie szału nie widzę.
No to do roboty.
Trzymamy jakieś skrytobójstwo, coś? Nic. Niestety nic nie mamy.
Dobre zagranie.
Nie zadzieraj z łoryjem.
Przyzwiemy sobie dzika. Przyzwiemy sobie Yeti. Wrzucimy sobie to. To by było na tyle w sumie, nic więcej nie wymyślimy. Tak to wygląda w gruncie rzeczy, to już nic się nie wydarzy.
Gotowe.
Druga gra, druga porażka. Będziemy się szkolić w tej grze, także będzie dobrze. Na chwilę obecną ja nie wiem, co tu się dzieje na stole. W każdym bądź danym razie możemy jeszcze sobie wziąć, przyzwać ogra. Wziąć jeszcze, przyzwać sobie Yeti, a jeszcze można <laughs> spróbować go zaatakować.
No to do roboty.
To już jest tylko przedłużanie agonii. No właśnie, on tutaj sobie jeszcze będzie przejmował naszych zawodników.
Dobre zagranie.
Także tak wygląda właśnie gra przeciwko troszeczkę bardziej złożonym dekom. Muszę się podszkolić, ale to nie było złe. Tradycyjnie zagramy sobie rankingową grę trzecią. Zobaczymy, jak to się będzie teraz przedstawiać sytuacja na froncie. Dwa razy kapłanów żeśmy trafili, dwa razy było ostre. Ostre było do co miało być. Mamy mirror match.
Zobaczmy, jak się sprawdzi ten deck
Zachowaj czujność.
Będę twoją śmiercią!
przeciwko Łotrzykowi. Róbmy taki myk. Mocny inżynier. No, zagramy sobie oczywiście, dobierzemy sobie kartę. Chociaż może lepiej sobie zagramy ciosem więcej. I sobie zagramy panie inżynier.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Tak, to trzeba wyrwać oczywiście standardowo. Co będzie? Będą ostrza. Dobrze. Ostrza są w porządku. Czy będzie mieć truciznę? Czy nie będzie mieć trucizny? Będzie nas atakować bezpośrednio. Będzie sobie jeszcze podwajać nożyki. No, w tym momencie sobie stuningujemy naszego
Musimy oczyścić słoneczną.
dinozaura. I będziemy niszczyć. No niestety. Taki bonusik.
Moja świecunia, moja!
Dobrze, w jakim bądź danym razie my sobie zagramy teraz tak. Zagramy sobie to, zagramy sobie to,
No to do roboty. Do ataku!
niszczymy to i zaatakujemy.
Gotowe.
To jest wszystko. Co wymyśli? RM3277. Będzie nas atakować. Dobrze. Atakuje.
Moja świecunia, moja!
My w takim bądź danym razie zrobimy następującą rzecz.
No to do roboty.
Zaatakujemy tutaj tego gościa, zaatakujemy sobie tego gościa i rzucimy sobie ostrze
Do ataku!
Gotowe.
skrytobójców.
On nas tutaj pociągnie pewnie, znając życie, z miecza, czy z tego sztyleta. Zobaczmy, co wystawi. To jest ciekawe. Aha, wygrywa ostrze też. W porządku. My możemy teraz sobie dodać truciznę
No to do roboty.
i pyknąć. Myślę, że tutaj mamy coś takiego jak skrytobójstwo. To nie jest złe. Okej. Użyjemy skrytobójstwa.
No to do roboty.
Zaatakujemy.
Poddaję się.
No dobrze. No dzięki, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.